Zakończyliśmy odbiór inwestycji Waryńskiego 13. To jest budynek komunalny, w którym będzie 8 lokali mieszkalnych. W budynku będą mieszkały osoby, które w dużej części, kilka osób, kilka rodzin z osobami niepełnosprawnymi i rodziny, które zostały pozytywnie zaakceptowane przez Społeczną Komisję Mieszkaniową w roku 2014.
Wystąpią z wnioskiem o tytuł, tam odznakę honorowego.
Jakiej powierzchni są to lokale?
To są lokale od 30 kilku do 60 kilku metrów kwadratowych. Ostatni budynek wybudowany przez 100% przez gminę to właściwie trudno na dzień dzisiejszy stwierdzić. Natomiast w poprzednim stuleciu było dofinansowanie i 10 lokali mieszkalnych było wybudowanych, współfinansowanych przez gminę Kowary.
A obecnie skąd Państwo macie środki? Otrzymaliście środki na budynek, który już niedługo zostanie zagospodarowany?
To są środki w 100%, znaczy z budżetu gminy, natomiast dofinansowanie jest na poziomie 30% inwestycji, to jest bezzwrotna dotacja z Banku Gospodarstwa Krajowego.
Chciałbym jak najszybciej wręczyć klucze nowym lokatorom. Obiekt po przetargu niecały 1 000 000 złotych, z tego ponad 300 tysięcy otrzymaliśmy tutaj z Banku Gospodarstwa Krajowego bezzwrotną dotację.
Tutaj zamieszka 8 rodzin. Czy jest szansa, że niedługo kolejne takie budynki pojawią się w Kowarach?
Nie wiem, powiem szczerze, jest to dość kosztowne, czasochłonne. Oczywiście przydałyby się kolejne budynki komunalne w naszym mieście, ale raczej idziemy w kierunku zabezpieczenia lokali socjalnych. Bo bardzo dużą popularnością cieszy się u nas lista osób oczekujących na mieszkania tak zwane do remontu w zakresie własnym. I tu mieszkańcy, którzy dysponują jakimś tam zasobem finansowym, mogą otrzymać mieszkanie do remontu od gminy. W zeszłym roku było to, o ile sobie przypominam, około 20 mieszkań.